Minecraft U SuperDropsika! Witam wszystkich, tu SuperDropsik.
I OSA?
To jest zwycięzca naszego konkursu. Tak, może troszkę lagować, no bo chyba nie wyłączyłem torrentów. Tak, przyznaję się. No i rozmowa przez Skype. Tak, laguje. Także za moment wracam. Dobrze, już w porządku. Czy poczekamy, aż się kamień przepali, to jest nasz pies. Pójdziemy na kaktusową wieżę. Tak mi się wydaje.
Tak.
Pójdziemy i będziemy ją...
A może pójdziemy gdzieś za tą, szukać czegoś na wyprawę.
No, postawimy pierwsze klocki. <laughs> I możemy iść, bo to trochę rośnie. Weźmiemy, tylko zrobimy tabliczkę, bo muszę koniecznie umieścić tam tabliczkę, że w starej wersji była tam wysokość, no więc obowiązkowa. O kurde. Dobra. Była taka informacja, będzie to takie historyczne, fajne, super. Nie pamiętam. Dobrze, zrobiłem. Okej. Już nie pamiętam, tak dawno grałem w Minecrafta. No więc tak. Wygrałeś konkurs. Powiedz, jak się czujesz z tym.
Jestem z siebie dumny.
Ja też, wyprzedziłeś innych o dobre 40 minut.
Tak.
Wow. Cieszę się, że mam takiego porządnego widza.
Tak. Jestem po prostu chyba największym twoim fanem. Mam nawet twoje zdjęcie, twojego save'a z którejś części.
Tak.
No i my już od pierwszego z odcinka też się komunikowaliśmy.
I mogę dodać dla widzów taka komunikacja, że save po dzisiejszym odcinku będzie zapisany i wrzucony na chomikuj.pl. Na profil użytkownika Chester145. Będzie do pobrania.
No to link pewnie będzie w opisie, nie?
I tak. Mogłoby się już przepalić. Jak widzicie, życie się odradza, więc zgadnijcie, jak gram. No nie inaczej jak na Peaceful. A w zasadzie to niech się jeszcze dokończy, po co będziemy marnotrawić.
Tak, tu dwa, tu trzy. A, nie dojarają się. Tu jeden, ten się pewno nie dopali. O nie, dopali się. Dobra. Tu dwa. Super. I ostatni. Trochę ogrzaliśmy sobie domek z pieca. Się zastanawiam, czy wszystko mamy. Ale zdaje mi się, że tak. Najgorsze jest to, że nie mamy kompasu. Ani mapy, bo nam lawa zeżarła. Więc będzie problem pewien. Trzeba by zrobić nową mapę, nowy kompas. Nie mamy redstone'a. Wszystko poszło na port. No cóż, to jedziemy do góry. Planujemy również tutaj z kolegą Osą nagrać odcinek na serwerze, żeby był i on, i ja, żebyśmy obydwoje mogli coś robić razem jednocześnie, a nie tylko mówić.
Tak.
No ale to się jeszcze zobaczy. Tutaj mamy tabliczkę, można użyć na szklenie. Można?
Nie, nie możesz na szkle.
Można.
Serio? Ty patrz. Jak ja dobra. Pozapominałem się.
No mi też. Gdzie jest? Aha. Tu są. Dobra, to informacje o tym. Au! To informacje o tym w takim razie damy gdzieś tu. Tak jak tu się wyjdzie, to tak. O. Może to? Nie. Umieścimy ją tam, gdzie platforma widokowa. A główny widok tutaj jest na... W jakiej to wersji było?
To 1.3. Znaczy teraz, na 1.2.5 chyba było ostatnio z tym starym tym. No tak, 1.2.5.
A nie 1.8.1. Ja ostatnio grałem tutaj 1.8.1.
No tak, ale ty to dawno już grałeś. Teraz jest 1, nie, na 1.2.5 było ostatnio to najniższe.
Tak się pisze?
Jeszcze po 2 kropka. No tak.
Dobrze. Mamy. Dobra. Możemy spróbować. O, drabinek nie mamy.
No ja nie wiem, czy wiesz, ale na Halloween będzie już 1.4.
O.
Halloween update, no.
To będzie bardzo ciekawe.
Będą, no, mają być nietoperze w jaskiniach. Jakaś tam wiedźma, ale nie wiem co to.
Kurde, zapomniałem, jak to się buduje, ej.
Tak.
Mamy problem. To ja może w architekta się pobawię, nie będziemy marnować cennego czasu. W architekta się pobawię, jak będę sam. A teraz... Oj. <laughs> Ta.
O ludź.
Zapomniałem, że tu jest lód. <laughs> Fenomenalnie.
Geniusz.
Ta, zaraz odbierzemy swoje rzeczy. No tak. Co było idiotyczne.
Mhm.
Okej. No nie wiem, co powiedzieć, bo <laughs> czuję się jak idiota. No i ślizgawka jest. Jakie fajne kosteczki zbieramy, takie kubki.
Mhm.
Coś gdzieś jeszcze zostawiłem. O. Kilofa mi tam gdzieś wywaliło. O, świniak. Siema, łysa pało. <laughs> Odwrócił się. To gdzie idziemy?
No, nie, chyba nie byłeś jeszcze z tego, co widziałem tam, nie, na lewo patrzysz gdzieś te, patrzysz.
No owszem, tam możemy nawet kwiatki pozbierać ewentualnie.
Tak. No, nie pamiętam, żeś w tamtą stronę szedł kiedykolwiek.
Pozwolicie, że będę szedł i zagryzał jabłkiem.
Mm.
Zrobimy tak. Hop. Siup. 4 baby. 8 dup.
Tak, generalnie już powinniśmy kończyć ten odcinek. <clears throat> Odcinek właśnie. Chyba zrobimy dwuedycjowy, jak myślisz?
No, bo krótko dosyć.
Strasznie czas uciekam. Mogę dodać, że dzisiaj dzień nagrywania jest tym dniem, kiedy Olimpia Grudziądz wygrała z Górnikiem Wałbrzych 3-1 w 1/8 finału Polski, Pucharu Polski 2012-2013. Ha. Czyli mamy dzisiaj... Który dzisiaj mamy? 27 wrzesień.
27.
Tak jest. Tak więc kwiatki są. Są. No, to do zobaczenia w drugim odcinku.
Tak, do zobaczenia.
Cześć.